Halo.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie gołębi.
Słucham.
Chciałbym kupić takie naprawdę jedną konkretną sztukę. O.
Jaką?
Pan dodał tu jedno zdjęcie w sumie, więc ciężko. Nie, dwa zdjęcia pan dodał.
Mhm.
To może łatwiej będzie, jak z tego drugiego zdjęcia, jak wyjdziemy, bo tam jest mimo wszystko mniej trochę. Po prostu, widzi, ma pan zdjęcie przed sobą? To jest czwarty gołąb od pierwszego rzędu. Taki.
Nie mam przed sobą, to nie wiem, o co chodzi.
A, no po prostu ma pan zdjęcie tak jakby na podwórku z gołąbkami i tam jest na górze jest taki gołąb czwarty od pierwszego rzędu. O. Nie wiem, tak jakby mi się wydaje, że to będzie... Dobra, nieważne. Ile jakby za jedną sztukę, o.
Ale nie wiem, o których gołębia chodzi panu.
No to właśnie mówię, ile za sztukę, o.
No, 5 złotych.
No to co, za 5 zł gołębia se kupię?
No, ale to ja chcę za wszystkie po 5.
Wszystkie gołębie za 5 zł?
Za sztukę 5 złotych.
No dobra, ale chciałbym na przykład tego jednego ze zdjęcia, jakbym go wskazał. Mógłby pan go odnaleźć wśród tłumu?
A na którym zdjęciu on jest? Na pierwszym czy na drugim?
Nie, drugie zdjęcie, jak pan wejdzie, co pan dodał, drugie zdjęcie i czwarte od góry.
No.
Pierwszy rząd, czwarty od góry.
Pierwszy rząd, czwarty od góry?
Tak, to jest raz, dwa, trzy, cztery. To właśnie taki kłębuszek mały.
No musiałbym wejść, zobaczyć, od którego to...
No dobra, no nieważne, no ale jak się nie da, no to najwyżej tam będzie inny, ale wziąłbym jedną, nawet dwie sztuki bym wziął, nie? Bo tam i tak daleko, daleko do pana nie ma, to dwie, trzy sztuki mogę wziąć.
A skąd pan jest?
Jeszcze raz.
Skąd pan jest?
Wie pan, gdzie jest Dłużka?
No wiem.
A Borek Czarniński?
No wiem.
No to ja jestem między Borkiem Czarnińskim a Dłużką.
Aha.
No.
No to przyjedzie pan i sobie jakąś tam wybierze.
Powiem panu tak. Zależy mi na tym właśnie ze zdjęcia, nie?
No to przyjedzie pan sobie go znajdzie, bo ja to nie wiem, który jest.
A, dobra, nie ważne.
Jak pan chce kupić.
Powiem panu tak. Teraz może przesadziłem, nie? Ale wziąłbym takie trzy gołąbki od pana. Pan oczywiście gotówkę przyjmuje, nie?
Tak.
Płacę wódką. Żona się, znaczy żony córka przyrodnia wzięła ślub, jebała się, wzięła ślub, zostało po ślubie dużo wódki. Można na przykład za, na przykład, nie wiem, na 4 butelki 0,7 to jest ponad 300 zł. Pasuje?
No.
Za dwa gołębie 4 butelki 0,7 to jest praktycznie 350 zł.
Pasuje.
Pasuje za dwa gołębie?
Pasuje.
Dobra.
To musi pan go do 12 przyjechać, jak pan chce.
Dzisiaj, jeszcze dzisiaj mogę podjechać?
Nie, no jutro.
Nie, no bo ale dzisiaj mogę podjechać, bo jest 22, to ja mogę jeszcze podjechać.
Nie, no jutro niech se pan przyjedzie za widoku, nie? Bo teraz to nawet i światła tam nie ma.
A, dobra, to o jutro o której gdzieś godzinie mogę być?
Na 10 może se pan przyjechać i wybierze se pan, które te dwa chce.
Dobra, rano, wieczorem?
O tak. Rano, o 10 rano.
A może bym podjechał gdzieś tak po obiedzie, po 16 byśmy jakiegoś kielonka wypili, tak o?
Nie, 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 nie.
Żona by mnie przywiozła.
Bo później mnie nie będzie.
Ale gdzie żona mnie przywiozła, to byśmy tam coś sobie wypili, panu bym zostawił tego 407.
Pan se jaja robi ze mnie, czy to?
Nie jaja, tylko po prostu chcę mieć to już załatwione, bo w okolicy tylko pana znalazłem, nie?
Aha. No to przyjedzie se pan jutro o 10 i se pan wybierze.
Wypijemy jakiegoś kielicha, wziąć chociaż wezmę te 407 i jedno i połówkę wezmę, to wypijemy chociaż po parę strzałów.
Ja nie piję, bo będę jutro jechał. Mówię panu, że później mnie nie będzie w domu, no.
A. No dobra, no to przyjadę, to pasuje panu, żeby nie było zdziwienia. 4 razy 0,7 to jest, jakby nie było, no to jest bocian 4 razy 0,7. Kojarzy pan taką wódkę bociana?
Kojarzę bociana.
Pasuje 4,07 bociana za te trzy gołąbki?
Pasuje.
No i jest wszystko.
Dobra. Przyjeżdżać o 10 i sobie wybierzesz.
Dobra, jak pan ma na imię?
Okej? Paweł.
Paweł? A nazwisko?
No. Zduńczyk.
To ja będę szukał pana na wiosce.
No, dobra.
Dobra.
No, na razie.
Siema.
Siema.
Pijany. <laughs>